Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe do ciasta etna. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, 3 czwarte szklanki cukru, 2 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki kakao, pół szklanki mleka, pół szklanki oleju. 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, szplanka o pojemności 250. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. dolewam mleko, olej, dodaję kakao. proszek do pieczenia i będziemy dosypywać partiami mąkę. dokładnie ciasto łączymy ciasto przełożymy do formy 22 cm formę mam wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy piekli około 40 minut do suchego patyczka jeżeli ciasto ma jednolitą konsystencję świadczy o tym że już jest idealnie połączone ja sobie jeszcze tutaj zbiorę brzegi tak. i już mam taka jest konsystencja ciasta i przekładamy ciasto do formy wyrównujemy i ciasto Wędruję do piekarnika. Na 35 minut w 170 stopniach. To też zależy jaki mamy piecyk. Jeżeli, <laughs> przepraszam, piecyk mamy z termoobiegiem, ten proces pieczenia się skraca. Tak. I tak przygotowane ciasto czekoladowe wędruje do piekarnika. Ciasto czekoladowe mamy upieczone i teraz zrobimy w cieście otwory. Ja mam taki gadżet do wydrążania jabłek i będziemy robić otwory i zrobimy w całym cieście i ugotujemy budyń. Budyń będziemy gotować tak nietypowo na soku. Ulubiony sok. Wiśniowy, jaki w domu lubimy, trustawkowy, ulubiony sok. I trzy budynie rozprowadzę w litrze soku i ugotuję budyń. A tak należy całe ciasto na nadziurkować. I później wlejemy gorący Budyń na przygotowane ciasto. Ciasto już mam przygotowane, a to pokruszymy i posypiemy wierzch ciasta. A tutaj mam litr soku. Część gotuję, a w części rozprowadzam w budynie. Należy rozmieszać. Jeżeli lubimy bardzo słodkie ciasto, dodajemy cukier. Jeżeli nie, cukru nie dodajemy. I rozmieszane budynie wlewamy na sok. I gotujemy. Mieszamy i gotujemy 3 minuty. I później budyń wyłożymy na przygotowane ciasto. Musimy mieszać i gotujemy 3 minuty. Budyń już mamy ugotowany i wykładamy na ciasto. Studzimy, a później ubijemy śmietane z galaretką i będzie ciasto Etna. Tak. I ciasto pozostawiamy do ostudzenia. budyń już mamy ostudzony, a teraz zrobimy bitą śmietanę. <coughs> Przepraszam. 400 ml mam tutaj śmietany 30% 3 łyżki cukru pudru i jedną galaretkę. Galaretkę rozpuściłam w pół szklance wrzącej wody, mieszałam do całkowitego rozpuszczenia. Ona już jest taka tężejąca i tężejącą galaretkę wleję do śmietany. Śmietany z cukrem ubiję na sztywno śmietanę już mam ubitą dolewam tężejącą galaretkę cały czas mieszam. i teraz masę wyłożymy na ciasto. Jeszcze sobie przemieszam, aby mieć pewność, że składniki są idealnie połączone i wykładamy łyżką na ciasto. A wierzch posypiemy okruchami, które nam zostały z ciasta. To ma być takie nierównomierne, ponieważ to jest ciasto Etna. I tak przygotowane ciasto posypujemy okruchami. I ciasto damy do lodówki. Na dwie godziny, a najlepiej na całą noc. I tak przygotowane ciasto etna wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto etna ukroimy kawałek i zobaczymy jak wygląda przekroju. O. Tak wygląda ciasto etna przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę ciarską petną.